Witam. W tym filmie będę chciał sprawdzić prędkość cięcia pilarki akumulatorowej w stosunku do spalinowych. Interesuje mnie to, do jakich pilarek spalinowych można porównać pilarkę akumulatorową 40 V, jeśli chodzi o prędkość cięcia taką realną. Z jakimi pilarkami ma szansę. Więc tutaj mamy Greenworksa 40 V i będę chciał ją porównać najpierw do Stihla MS 180, czyli 1,9 konia. Zobaczymy, jak sobie poradzi, bo myślę, że ta pilarka właśnie mniej więcej powinna odpowiadać, jeśli chodzi o zastosowanie, to właśnie pilarką około spalinowym, około 2 konie. Jeśli natomiast się okaże, że ona będzie cięła szybciej niż ten Stihl, to wtedy mam jeszcze Husqvarnę 135 Mark II. Zobaczymy, jak sobie poradzi z tą Husqvarną. Jeśli by się okazało, że będzie jeszcze szybsza, ta akumulatorowa, no w co już wątpię, ale jeśli by była szybsza, to jeszcze sobie przygotuję jedną pilarkę, powiedzmy Makulocha 450, on ma 2,7 konia, zobaczymy, o ile będzie wolniejsza od 2,7, bo od 2,7 to na pewno będzie wolniejsza, jestem pewny. Natomiast te trzy pilarki, oczywiście nie będę zamieniał układów tnących, bo są różne, więc każda będzie cięła na swoim układzie, na swoim łańcuchu, ale to są wszystkie łańcuchy pół dłuta, 3/8 piko, no praktycznie takie same łańcuchy, nie te same, ale takie same. Dodatkowo wszystkie były świeżo naostrzone przed chwilą i sprawdzone ograniczniki zdjęte dokładnie na tą samą wysokość. Także bardzo porównywalne są warunki. Więc zobaczmy najpierw, jak radzi sobie Greenworks 40 V ze Stihlem 1,9 konia. A więc teraz zobaczmy, jak one tną. Stihl rozgrzany, zaraz odpalam. Drewno około 30 cm. Nie mierzyłem, ale Stihl ma 35, prowadnicę. Jeszcze sprawdzę, gdzie to jest napisane. Jest 35, więc tu będzie mniej więcej 30. Zobaczmy, jak tną. Najpierw odetnę tutaj kawałek, dlatego że na pewno jest z tej strony trochę wyschnięte i tu mam brudne, więc odetnę i dopiero będę ciął.
Więc chyba wszystko jasne. Na pewno Stihl mniej przyjemnie pracuje w materiale. Ta <laughs> elektryczna, akumulatorowa, ona jest gładsza podczas pracy. A więc okazało się, że Greenworks był troszkę szybszy od Stihla, więc teraz zobaczę, jak sobie poradzi z pilarką Husqvarna 135 Mark II, 2,2 konia. Zobaczymy, jak tu pójdzie. Ona już jest rozgrzana. Aż muszę czasy zobaczyć.
Tak jak mówiłem wcześniej, w tych pilarkach są różne mocowania, ale prowadnica i łańcuch od Greenworksa da się w miarę rozsądnie założyć do tej Husqvarny. Powinno być smarowanie na łańcuch, więc zmieniłem. Zobaczymy, jak Husqvarna sobie poradzi na tym zestawie tnącym, dlatego że no, może zestaw tnący jakieś znaczenie miał, tym bardziej, że Husqvarna miała na 1,3 rowek, a tutaj jest na 1,1. Z tym, że skoro wygrała na troszkę szerszym łańcuchu, no to tym bardziej powinna tutaj mieć jeszcze lepszy wynik. Ale to sprawdzimy zaraz. Powiem Wam, że dużo lepiej podoba mi się praca na tym zestawie tnącym. On mniej szarpie niż poprzedni, pewnie dlatego, że jest troszkę węższy. A więc chyba możemy uznać, że sprawdziły się moje przypuszczenia, czyli że ta pilarka akumulatorowa 40 V, ona chodzi mniej więcej w klasie urządzeń spalinowych dwukonnych. Jeśli chodzi o samą prędkość cięcia i moc, bo pracowało się tymi urządzeniami bardzo podobnie. Oczywiście od Stihla 1,9 konia była trochę szybsza, znowu od Husqvarny 2,2 konia była trochę wolniejsza, nawet na tym drugim zestawie tnącym od Greenworksa, czyli generalnie można przyznać, że właśnie około dwóch, może nie będziemy mówić, ile ma koni, ale ta pilarka według mnie tnie tak, jakby była urządzeniem spalinowym o mocy dwóch koni. Coś koło tego. Oczywiście te urządzenia spalinowe mają swoje własne charakterystyczne cechy, akumulatorowa ma swoje cechy. Ja tutaj nie będę mówił, która jest lepsza, czy taka, czy taka, bo to są zupełnie inne charakterystyki pracy. Oczywiście i czas pracy i tak dalej. Tutaj mierzyliśmy tylko i wyłącznie prędkość cięcia i się okazało, że jest mniej więcej porównywalna. Ta pilarka jest pomiędzy tymi dwoma. Tak mi wyszło. Także jeśli macie jakieś swoje wnioski, jakieś swoje obserwacje, to piszcie w komentarzach pod filmem. A ja na dzisiaj dziękuję za obejrzenie i zapraszam na inne moje filmy. Do zobaczenia.